Historia pewnej kobiety. Starsza kobieta chciała kupić dwie bułki i kiełbasę. Zabrakło jej tylko 10 groszy, przez co wyszła głodna ze sklepu. To wydarzyło się naprawdę. Zwykły sklep, zwykły poranek, zwyczajna starsza kobieta. I dramat, który porusza całe osiedle. Do sklepu przyszła starsza pani. Skromnie ubrana, z małym woreczkiem w dłoni. Położyła na ladzie dwie bułki i kawałek kiełbasy. Gdy ekspedientka nabiła wszystko na kasę, wyszło dokładnie 4,59. Kobieta otworzyła woreczek i wysypała zawartość. Same drobne, grosze, dziesięciogroszówki, kilka dwudziestogroszówek. Sprzedawczyni przeliczyła raz, potem drugi. Wyszło 4,49. Zabrakło 10 groszy. Starsza kobieta spojrzała błagalnie. Powiedziała, że to wszystko, co ma, że jest głodna, że to jej ostatnie pieniądze i że jutro przyjdzie i odda te 10 groszy, słowo honoru. Ekspedientka jednak pozostała niewzruszona. Powiedziała, że musi być dokładnie, bo takie są zasady. Nie zaproponowała tańszego zamiennika, nie pozwoliła zostawić długu i nie znalazła sposobu, by pomóc. Kobieta odeszła z jedną bułką i kawałkiem kiełbasy. Nie było awantury, nie było krzyku. Starsza pani po prostu zabrała tyle, ile mogła, za 4,49 i odeszła, powoli, w ciszy, bez reszty. Z pustym miejscem po jednej bułce i pustką znacznie większą, w sercu każdego, kto to widział. Lokalni mieszkańcy nie kryją oburzenia. Tyle się mówi o szacunku dla starszych, o empatii, a tu człowiek głodny nie może kupić bułki, bo brakuje mu 10 groszy. To już nie sklep, to zimny automat, komentuje pani Renata, klientka, która była świadkiem całego zajścia. Czy naprawdę nie stać nas na 10 groszy człowieczeństwa? Kobieta ta nie wróciła następnego dnia. Nie wiadomo, czy zapomniała, czy się wstydzi, czy po prostu straciła wiarę w ludzi. Wśród klientów sklepu jedno jest pewne. Nikt już nie patrzy na tą ekspedientkę tak samo. Bo to nie chodzi o bułkę, to nie chodzi o te 10 groszy. To chodzi o to, czy my w ogóle mamy jeszcze serce.